Codzienny podcast ze Słowem Bożym. Z Ewangelii według świętego Marka. Jezus wyszedł na górę i przywołał do siebie tych, których sam chciał, a oni przyszli do Niego. I ustanowił 12, aby Mu towarzyszyli, by mógł wysyłać ich na głoszenie nauki i by mieli władzę wypędzać złe duchy. Ustanowił więc 12: Szymona, któremu nadał imię Piotr, dalej Jakuba, syna Zebedeusza, i Jana, brata Jakuba, który nadał przydomek Boanerges, to znaczy synowie gromu. Dalej Andrzeja, Filipa, Bartłomieja, Mateusza, Tomasza, Jakuba, syna Alfeusza, Tadeusza, Szymona Gorliwego i Judasza Iskariotę, który właśnie go wydał. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste. Jezus przywołuje do siebie, których sam chciał, a oni przyszli do Niego. Właśnie to jest ta odpowiedź uczniów, odpowiedź wolna, która nie jest zmuszona. Odpowiedź, która rozważa i która chce. Pan Bóg nie powołuje nigdy osoby na przymus. Pan Bóg nie chce, w szczególności to widzimy w misji Jezusa Chrystusa, nie chce, byśmy szli i byśmy byli niewolnikami. To szczególnie widać w Ewangelii według świętego Łukasza w przypowieści syna marnotrawnego, kiedy ten drugi syn, który ten pierwszy, najstarszy, któremu służył, no właśnie, ja też mówię, któremu służył, który mówił, że Panie, tyle lat Ci służyłem. Otóż właśnie ten syn nie zrozumiał, że jest synem, że jest dziedzicem, że współtworzy ojcowskie mienie, że współpracuje. A tu mówi, że służy. Że cały czas czuł się, że jest niewolnikiem, że nie jest synem, że jest po prostu jednym z wielu pracowników, dlatego bał się o coś poprosić, dlatego bał nawet się koźlęcia poprosić, żeby się mógł zabawić, bo gdzieś tam w sercu myślał, że Bóg jest surowy, że jego ojciec jest surowy. Dlatego Pan Bóg nie chce niewolników, Pan chce synów i córek, ludzi wolnych, którzy naprawdę, wiecie, wybierają Jego zaproszenie, by być apostołami, by być uczniami, by głosić dobrą nowinę światu. Nie potrzeba dużo uczniów, nie potrzeba wielkich wspólnot. Jesteśmy przyzwyczajeni do Kościoła, który jest rozprzestrzeniony na całej ziemi. Dzisiaj widzimy, że już ten Kościół tworzy już swoje panowanie. Prawda, coraz bardziej już wchodzimy coraz do małych wspólnot, gromadzimy się w małych wspólnotach. Jeszcze w Polsce Jest ten Kościół, który bardziej, tak można powiedzieć, jest triumfalny, który jest widoczny, ale też już widzimy zaniki w dużych miastach, gdzie już każdy po prostu patrzy na Kościół z obojętnością, widzi w nim tylko i wyłącznie, nie wiem, tam na przykład księży, którzy popełniają jakieś grzechy, jakieś głupoty, może nie głupoty, ale bardzo nieraz trudne, trudne postępki, trudne grzechy i po prostu z tym kojarzy i myśli, że ten Kościół to po prostu jest jedna wielka ściema. Niektórzy biją, dają na alarmy, niektórzy mówią, że to jest źle, że Kościół po prostu traci swoich wiernych. A z drugiej strony zawsze w kryzysie jest błogosławieństwo Boże. Może to też i dobrze, bo nareszcie będą ci, którzy wybierają Jezusa Chrystusa. Ja nie mówię, że wszyscy teraz, którzy chcą, są w Kościele, to są ci, którzy z tradycji są niewolnikami. Nie. Ale Kościół się stanie, tak jak kiedyś papież Benedykt, jeszcze Józef Ratzinger pisał, że Kościół zejdzie do podziemi, gdzie będą ludzie, którzy naprawdę będą chcieli żyć Ewangelią, którzy usłyszą naprawdę to powołanie do tego, by iść, by leczyć ludzi. Leczyć ludzi, by być blisko ludzi, leczyć ich słabości. Leczyć to nie znaczy zawsze uzdrawiać. Leczyć to znaczy być, leczyć to znaczy szukać form, by pocieszyć, by dać trochę miłości, by podnieść na duchu człowieka, by wypędzać złe duchy. Złe duchy to nie są tylko opętania, też. Ale zobaczcie, ile człowiek jest opętany nieraz różnymi ideologiami, prawda, które dzisiaj szczególnie też są w świecie, ideologie takie czy inne. Wyzwalać człowieka, uczyć go myślenia, uczyć go dobrego spojrzenia na siebie, na świat. Pan Bóg dzisiaj też powołuje. A może powołuje ty, który słyszysz tę Ewangelię, powołuje ciebie. Byś naprawdę poszedł za Nim. Nie wymaga wiele. On nie wymaga nie wiadomo czego, jakichś rytuałów, czy obrządków, czy jakichś wyrzeczeń. On chce, byś był wierny miłości, byś po prostu poświęcił się tak, jak On dla człowieka. By umieć tworzyć Królestwo Boże tu na ziemi, by pokazać światu kontrast, że jest wspólnota ludzi. Uwaga, nie, że my sami pójdziemy za Chrystusem. Jezus wybiera 12. Wybiera wspólnotę. Wybiera Kościół, w którym jest Iskariota, w którym jest Piotr, zdrajca, ten, który zaprzedał Jezusa. Ale wybiera wspólnotę ludzi słabych, Wspólnota, w której zawsze znajdzie się człowiek, który będzie żył dla swoich korzyści, no ale to pomińmy to i się znajduje zawsze. Ale wspólnota, która będzie tworzyła alternatywę dla dzisiejszego świata. I może znowu ludzie, którzy patrzą źle na Kościół, którzy nie szukają Boga, którzy nie stawiają sobie pytań, będą widzieć wspólnotę, która naprawdę, naprawdę żyje dla innych, w której kiedy ktoś przychodzi, odnajduje ratunek, odnajduje zbawienie, odnajduje pokój, odnajduje godność, odnajduje miłosierdzie. Wspólnota, która świeci po prostu swoim takim pięknem. I może ludzie, widząc taką wspólnotę, zapytają, jak wy tak możecie? Dlaczego wy tak żyjecie? Skąd macie na tyle sił? A no to zapraszamy. Poznaj naszego Boga. Poznaj Jezusa Chrystusa, który jest naszym Panem i Zbawicielem i który daje niesamowitą wolność i wskazał drogę, która prowadzi nie tylko do prawdziwego człowieczeństwa, ale do oddania się Ojcu, który zawsze się troszczy i dzięki któremu nam nic nie brakuje. Utopia? Może, ale wierzę. Niech wam Pan Bóg błogosławi. Z Panem Bogiem.